No, tu trzeba dobrze wysyłać. Nauczyć się wysyłać, przesyłać. Nie ma bata.
Mapy! Mapy trzeba się...
Tak? To trzeba nauczyć, no, no to wszystko. Wszystko trzeba, no, to trzeba znać na pamięć pomieszczenia, nie ma bata. Bez tego to... Jak wszystko w tej grze, jak, jak za każdym razem.
Respo, respo, Michał.
Ja, ja wiem, widzę. Szybki clear. Okej, tu na prawo. Ja już to kojarzę, wszystko. Znaczy, pomieszczenia się nie, pomieszczenia się nie zmieniają.
Już nie.
Zabiliśmy, zabiliśmy hydrę. Idziemy dalej, chłopaki.
Na dół, no.
Zabijamy to, kółko. Zabite kółko. Idziemy na środek. Ale dobry czas, panowie, dobry czas.
Widziałem. No.
Kurwa na mnie, tak? Na mnie, bo ci kurwa największy damage wypierdalam, frajerze. Ryj, kurwa, nie marudź.
Dobra. Otworzyły się resp. Idziemy na respa powtórka.
Kur... Niech zrobią w końcu, że można przechodzić przez swoich własnych znajomych z drużyny.
Tam z prawej strony. Z prawej. Tutaj na górze, chłopaki.
To jest tak wkurwiające.
No, no. Na górze.
Ktoś ci wskoczy i chuj ci odepchnie, nie? Jakieś zjebane to jest.
Prawo.
O, ja tu mam plate'a, już widzę.
E, niski. E, e, niski.
Hydra wbita u nas.
Hydra, dobra.
Mów kiedy. Znajdźcie sobie. Na dół, na dół. A muszą zabić chyba chy... Aha, dobra.
No bo hydrę zabiłem.
Okej. Okay. Git.
Fermentor.
Jak to tam macie?
Dobra, idzie.
Druga hydra leży.
Okej, wracamy się.
Mentor padł.
Wracamy się tam. Jest plate u mnie, yy, niski.
Poszło.
Jest plate u mnie.
Tu jest plate, czyli u góry pewnie tego będzie miał.
Niski. Zobacz, yy, Danilo w drugą stronę może. Na dół.
Dobra, poszło.
Idź. Idź na dół, zobacz. Danilo.
No Michał, już leci niski, spokojnie.
Okej.
No tu ja mu tam idę pomóc killem tylko i...
No powiedz kiedy niski.
Dobra, poszło. Ja mam już trzy pir... Ja też, zamykaj.
Wy zamykajcie, chłopaki.
Okej. Poszło, poszło u mnie, poszło jak coś, nie? Okej, super.
Dobra, nam poszło, już jest git.
Odsyłam. Odsyłam.
Ja mam trzy, to spokojnie.
Powiedz kiedy przysyłać.
Zbierz na środku jedną i tyle.
Okej, wchodzę, odsyłam.
Mam trzy. Michał.
Odsyła.
Piramidalny pisze za nas.
No, odesłać?
Tak.
Tak, tak, bo jak to wpadzie do zera, to umieram.
Zaraz, jak padnie, no już zabijam go.
Już leży.
Okej, wysyłam ci. Zamykaj. No, super. Zabijamy gościa.
No, jedno zżeram, no trudno.
Okej, jest już. Dobra, no. Okej, wbijamy, wbijamy, panowie.
Kur... No nie, przy... nie przepychajcie, no. Kurwa, jak mi, mnie to wkurwa, oni powinni to w ogóle to wyłączyć, nie? W pizdu.
Dobra, jest git, jest git. Cztery minutki.
Cztery, no, no dobra.
O, piękny czas.
W pizdu wyłączyć w ogóle, żeby twój zawodnik się w ogóle tykał.
Na prawo idziemy.
Będę przechodzić i tyle.
My na...
Lewy dół, no.
Nie kurwa się macać za jaja. Co to ma być w ogóle?
A to...
Okej, góra, na niskim.
No tutaj też mieliśmy.
Gdzie to kurwa? Tutaj.
Jest hydra, zabijamy hydrę. Leży.
Dół, dół.
Hydrę zostawiliście.
No.
Znaczy my, no. Dobra. Już, już, już znikła.
Tormentor jest.
Tormentor.
Bo jest tormentor.
Dobra, leży. Wracamy tutaj, to samo miejsce? Tak, w to samo miejsce.
Nie,
Nie, nie.
Tak, tak, to...
nie, nie, bo się tam
Prawy dół się
Nie, nie, za...
wkrawa.
Tu za, za łapki idziemy.
otworzył. Tak.
Tak, prawy dół. Do, do góry.
Tu na górę.
Jest plate u mnie, niski.
Jest plate, no.
Powiedz kiedy.
Tu na górę, chłopaki.
A tu jest też totem. Tu jest totem też.
Trzeba się wrócić, niski, chodź. Tutaj jest chyba.
Yy, tu gdzie tutaj, tu gdzie totem jest niski u ciebie. Ja się muszę wrócić. Tak.
Nie. Gdzie jest? Tu się tylko plate świeci.
Aha, dobra.
No to tam gdzie ten laserek idzie. Zabiliście w ogóle hydrę, bo się brama na mnie otwiera.
Panowie.
Yy, ja, tu, ja tu nie widzę żadnej hydry na razie w tym pokoju.
Halo.
W ogóle się nie pojawiła żadna hydra. Tormentor padł już.
To może na drugą stronę. Ej, co jest grane? Ej.
Ale...
No jest, faktycznie nie zabita. Pominęliście, właśnie ją tłukę. Zdechła. Leć.
Dobra, puszczam.
Okej. Otworzy, otwierają się drzwi. Tak.
No. Hydrę zabijajcie.
No. Powiedz, kiedy wchodzić.
Już idę, już ci pomagam.
Poszło?
Leć śmiało na plate, ja się nimi zajmę.
Wchodzić? Poszło.
Poszło?
Okej, wchodzę. Poszło.
No, u mnie się pojawił.
Powiedz kiedy. Okej.
Hmm, dopiero się brama otwiera.
I za zamykaj, zamykaj.
Ale jak u mnie jest wartownik, to jak zamkniesz?
Czekaj.
Musisz zabić wartownika.
Dobra, zamykaj.
Zamykaj, zamykaj.
Hmm.
Tak, zamykaj. No.
To jest. Jedną włożyło.
Jeszcze raz odłóż. Czasem nie załapuję. Dobra.
Cztery minuty. Dobrze jest. Jest okej.
Teraz idzie.
Musimy...
Lewo, lewo idziemy, Michał.
Panowie.
I lewo na dole. Chodźmy chłopaki tam na dół.
Hydry, nie obijamy hydr, okej?
Nie zapominajcie o hydrach, no.
Ta, bo my to, my to za szybko zrobiliśmy po prostu. Musimy trochę, trochę wolniej.
No ale to chwilę poczekać warto, nie?
No, tak, tak, tak.
Tutaj chłopaki.
Idę, idę. Jest hydra.
Dobra. Padła.
Okej, kolejne pomieszczenie.
Jest środek.
Champion tu jest.
I na respa idziemy, panowie.
A my na górę, my na górę te.
Wracamy, no, tam gdzie byliśmy.
Mhm. Na dół. Bita jest.
Na dół, na dół, tutaj, chodź.
Czempiona bijemy.
Gdzie ja patrzę, czy tu hydry?
Ja mam plate'a tutaj, no.
Dobra, zamroziło mnie.
Ja mam plate'a.
Hydra.
Mów, kiedy mam wysyłać.
Czekaj, bo hydra, dobra, zdechła. Hydra jest najważniejsza.
Dobra, poszło.
Okej.
Barlok, idź tam czyść.
Poszło.
Wracamy w to samo miejsce. Okej, tu jest u mnie plate. Plate jest u mnie. Niski. Rozglądajcie się szybko.
Poszło.
Wysyłam.
Ja już mam trzy. To dawaj i możesz zamykać, jak ci odeślę.
Okej.
Dobra, poszło. I możesz zamykać.
Mam trzy.
Okej, odsyłam.
Na środku jak coś jest jeszcze jedna do zebrania.
Spokojnie, spokojnie. To już moja akurat.
Dobra, zamknięte, na środek możemy iść.
Okej. No. Wchodzę. I powiem ci, że zamykaj.
<laughs>
Cicho, cicho, spokojnie, bo to... Mamy tego wafla, zabijamy. Nie stójcie tak na tej skrzynce, bo może kogoś zabiję. Dobra, odkładamy.
Jedno?
Jest!
Siad siadło.
No i pięknie.
Fajnie. Spoko, panowie.
Prosty etap, słuchajcie.
Teraz, teraz już każdy, każdy wiedział tak nie o co chodzi.
No prawda.
Super.
A gdzie jest skrzynka, ej?
Właśnie.
Co ty gadasz?
Seriously?
Yy...
We got screwed.
Ej, ja też myślałem, że, jest, że to skrzynka.
A jest!
Powinna być. Ja widziałem, o, no,
No
A wiecie, że...
jest.
jest, tu u góry.
A